Witam. Dziś zajmiemy się wstępem do Unreala. Do pobrania silnika wymagane jest konto na Epiku. Aby pobrać, kliknij przycisk Download. I tutaj ukazują nam się dwie opcje. Pierwsza dla osób, które chcą w przyszłości czerpać pieniądze z gier i druga dla tych, co są zainteresowani darmowymi projektami. Dodam, że Unreal Engine 4 jest w 100% darmowy, lecz jeśli będziesz chciał na nim zarabiać, musisz im oddawać 5% dochodu z projektu. Kiedy już mamy zainstalowany launcher, możemy brać się za instalację silnika. Warto pamiętać o tym, że Epic rozdaje za darmo co miesiąc asety. Jak widzisz, ja już nazbierałem ich całkiem sporo. Aby dodać asety do projektu, należy kliknąć przycisk, a następnie wybrać projekt. Kiedy uruchomi nam się już silnik, ukaże nam się menu z wyborem projektów. Aby stworzyć projekt, wybierz kategorię, a następnie wciśnij przycisk. Nas interesuje projekt gry, a więc wybieramy pierwszą kategorię. Oto gotowe szablony Unreala. My najczęściej będziemy korzystali z Planka i z Third Person. Teraz skorzystamy z Third Persona. Wybieramy język programowania. Na tym kanale skupimy się raczej na blueprintach. Następnie ustawiamy jakość grafiki, po czym wyłączamy ray tracing, ustalamy platformę i dodajemy do projektu Starter Content, czyli dodatkową paczkę assetów. I na koniec wybieramy nazwę projektu. I oto przed nami nasz projekt. W dolnej części ekranu znajduje się Content Browser, czyli nasza przeglądarka plików.
Po lewej stronie ekranu znajduje się zakładka Place Actor, która umożliwia nam szybkie umieszczenie aktorów na scenie. Aktorzy to wszystkie obiekty znajdujące się na scenie. U góry znajduje się pasek szybkiego dostępu. Najważniejsze ikonki to Save Current, zapisywanie, Settings, ustawienia, Blueprints, menu szybkiego przełączania się pomiędzy blueprintami, Build, budowanie światła i Play, graj. Po prawej stronie ekranu znajdują się trzy paski. World Outliner, lista aktorów, która pozwoli Ci szybciej przełączać się pomiędzy nimi, Details, panel, w którym znajdziemy wszystkie właściwości obiektu i World Settings, miejsce, gdzie ustawimy Game Moda i inne ustawienia naszego świata. W tym poradniku byłoby to wszystko. Jeżeli podobało Wam się, możecie dać łapkę w górę, napisać komentarz i zostawić suba. Cześć!